Wiele reakcji chemicznych przebiega bardzo gwałtownie. Na przykład kiedy wrzucimy do wody kawałek potasu, gwałtownie on z nią reaguje, produkując mnóstwo ciepła i przekształcając się w wodorotlenek potasu. Często jednak do zapoczątkowania reakcji potrzebujemy energii. Jeśli na przykład podpalimy wstążkę magnezu, zapoczątkujemy jej reakcję utleniania. Co jednak jeśli nie możemy użyć aż takiej energii? Organizmy żywe nie mogą podgrzewać swoich cząsteczek do takich temperatur. Byłyby one zabójcze dla większości komórek żywych. Zresztą podgrzewanie najczęściej nie wystarcza. Weźmy skrobię. Zjadamy ją codziennie w ziemniakach czy pieczywie. Składa się ona z długich łańcuchów połączonych cząsteczek glukozy. Możemy łatwo ją wykryć, dodając do jej zawiesiny jodynę. Zabarwia ona skrobię na kolor niebieski. Aby wykorzystać skrobię, nasz organizm musi ją strawić i rozłożyć na poszczególne cząsteczki glukozy. Nawet jednak podgrzewając taki roztwór, nie będę w stanie tego dokonać. Przyroda poradziła sobie z tym problemem inaczej. Wszystkie żywe komórki zawierają setki specjalnych białek zwanych enzymami, które stanowią katalizatory reakcji biochemicznych. Nasza ślina zawiera na przykład amylazę, enzym, który rozcina cząsteczki skrobi na krótsze i prostsze fragmenty. Robi to nawet w temperaturze pokojowej, o czym możemy się łatwo przekonać dzięki znikającej barwie naszego jodowego wskaźnika. Tak naprawdę każda reakcja biochemiczna ma swój specyficzny enzym. Mam tutaj powszechnie stosowaną do odkażania substancję nadtlenek wodoru. Powoli rozkłada się ona do wody i tlenu, jednak w normalnych warunkach ta reakcja zachodzi prawie że niezauważalnie. Jeśli jednak dodam do niej przetartą wątrobę zwierzęcą, reakcja zachodzi znacznie gwałtowniej i dużo szybciej. Dzieje się to dzięki katalazie, enzymowi, który występuje w dużych ilościach, m.in. w zwierzęcej wątrobie, w organellach komórkowych zwanych peroksysomami. W jaki sposób enzymy osiągają swoje katalityczne działanie? Każda reakcja ma określoną energię aktywacji, czyli ilość energii, jaką trzeba jej dostarczyć, aby mogła ona wystartować. Enzym sprawia, że bariera aktywacji znacznie się obniża. Z jego udziałem nawet niewielka energia jest w stanie zapoczątkować reakcję chemiczną. Nasz organizm czasami nie potrafi wyprodukować określonego enzymu w odpowiednich ilościach. Na szczęście medycyna obecnie często nas w tym wyręcza. Jeśli na przykład Twój układ pokarmowy nie toleruje laktozy zawartej w mleku ze względu na brak enzymu trawiącego ten cukier, laktazy, możesz skorzystać z gotowego enzymu dostępnego w pigułkach.